W imieniu Pana Jezusa tu jesteśmy. Drodzy zgromadzeni, nie ma innej możliwości. Mamy wśród nas kogoś bardzo ważnego dzisiaj, którym jest sam Bóg. Sam Pan Jezus Chrystus. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia. Doceniajmy tego, co dla nas uczynił na krzyżu. Moi drodzy, kiedyś Pan Jezus odpowiedział diabłu, kiedy przyszedł i kusił go w czasie jego postu, aby zamienił kamienie w chleb. Odpowiedział mu, jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz ty, szatan mówi do Pana Jezusa, aby te kamienie stanie się chlebem. Lecz Jezus odpowiadając rzekł, napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. I to jest zacytowane z Piątej Mojżeszowej, Księgi Piątej Mojżeszowej, rozdział 8, trzeci werset. Trzeba sobie odpowiedzieć sobie na podstawowe pytanie, czym żyjesz? A ja powiem wam, żyjesz tym, czym się karmisz. I tak żyjesz, na czym się wzorujesz. Proste. Myślę, że tu nie trzeba żadnej filozofii, żadnej jakiejś zbędnej gadki, ale moi drodzy, to ma znaczenie, moi drodzy, na co skupiamy naszą uwagę, czym się karmimy, tym żyjemy i tacy też jesteśmy w wymiarze duchowym. Czy w to wierzymy, czy nie. Czy to chcemy, czy tego nie chcemy, ale taka jest prawda. Pan Jezus mówił w Ewangelii Łukasza, teraz przeczytam ten fragment też, rozdział 8, gdzie mamy napisane takie słowa. Baczcie więc, jak słuchać. W Ewangelii Marka z kolei jest napisane, uważajcie, czego słuchacie. Słowa te wypowiedział sam Pan Jezus Chrystus. Bo jak słuchamy i czego słuchamy, to ma dla naszego duchowego znaczenia, duchowego życia znaczenie. Co słuchasz? Czy to, co słyszysz, jest budujące, czy jest trujące? Jak słuchacie i czego słuchacie? To nie jest tak, że to nie ma znaczenia. Czy masz gumowe ucho, że tak to nazwę, czy nie. Bo słuchając właściwych rzeczy, jesteś karmiony właściwym słowem i masz właściwą duchową strawę. Ale skażonych rzeczy słuchając, sam przyjmujesz skażenie. Cokolwiek to nie jest.
Wiecie, kiedyś Saul, król Izraela, przyszła do niego pewna informacja, to mamy w pierwszej księdze Samuela napisane. Nieprawdziwa informacja, której dał wiarę, nie zważając na to, że to są plotki. I rzekł Dawid do Saula: dlaczego słuchasz słów mówiących ludzi? Oto Dawid ma złe zamysły wobec siebie. A przypominam, że niejednokrotnie Dawid mógł usunąć Saula, bo miał możliwości, żeby go zabić. Miał do tego pełne prawo, mówiąc po ludzku, ale udowodnił mu kiedyś, jak ten kawałek szaty odciął. I jeszcze miał wyrzuty sumienia. Ale ktoś przyszedł do Saula, powiedział: uważaj na Dawida, bo ma złe zamysły. I Dawid mówi: dlaczego słuchasz ludzi, którzy takie rzeczy opowiadają? Czym się karmisz swoim życiem, potem tak to wygląda. Moi drodzy, pierwsza rzecz. Czym żyjesz, kochani? Czym żyjemy? Naprawdę odpowiedzmy sobie. Bo dzisiaj wszyscy powiemy, że Słowem Bożym. A czasami tu na tych spotkaniach wychodzi, że nie żyjemy Słowem Bożym. No nie oszukujmy się. Żyjemy wiadomo newsami, żyjemy wszystkim, tylko nie Bogiem. Ale byli też tacy ludzie w dziejach apostolskich, w jednej z miejscowości, jeśli dobrze pamiętam, to było greckie miejscowość Antiochia, gdzie ludzie niczym się innym nie zajmowali, tylko nowinkami. Gdzie co usłyszeli, o tym rozprawiali. Przeczytajcie sobie Dzieje apostolskie, 16, 17, 19 szczególnie rozdział. A zobaczycie, o czym mowa. Moi drodzy, ważne jest, na co patrzą twoje i moje oczy też. To, czego słuchasz i jak słuchasz i co patrzą. Psalmista Dawid powiedział: nie stawiam przed oczy swoje niegodziwej rzeczy i nie słucham tego, co nie jest z Boga i niesprawdzone. Moi drodzy, kiedyś była taki łańcuszek, po domach posyłali. Od czasu, kiedy w moim domu moich rodziców zamieszkał Chrystus, to się już nie działo, to przychodzili napisać tam 20 razy jakieś tam frazę, jeśli tego nie zrobisz, to będziesz mieć raka i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście przekazywało się to, ze strachu ludzie to robili. Od kiedy moi rodzice i potem ja przyjąłem Pana Jezusa, czy oddałem życie Bogu, tego już do nie przyszło. A kiedyś Paweł Szazas powiedział, że dostał takie coś, a on z modlitwą to podarł. I to jest obraz. Jeżeli słyszysz, dochodzi do ciebie jakaś wiadomość, to czy to przekazujesz dalej, czy to w zarodku niszczysz, bo to jest duchowy rak. Jeżeli przekażesz go dalej, on będzie niszczył kolejne osoby, kolejne, kolejne, włącznie z tobą i ze mną. Moi drodzy, my jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem, aby zatamować to, co możemy zatamować. Zalew złych informacji w Kościele. Zacznijmy od tego. Nie mówiąc o świecie. Mamy dostęp do internetu i telewizji.
Ja jeszcze nie wiem, czy 1% mogę nazwać dobrych wieści w tym. Ale moi drodzy, jeżeli wierzymy w Jezusa, jeżeli doświadczyliśmy zbawienia, to powinniśmy być ludźmi tak jak Bóg jest Bogiem nadziei, my ludźmi nadziei. A czy nie jesteśmy? Czy naprawdę jesteśmy tak jak ten świat, taplamy się w tym gnoju, bagnie razem z nim, czy raczej omijamy? Bo czasami jest tak, że ktoś nas chce zaprosić do tego bagna, by razem z nami się kąpać. A potem ci powie, tyś też się taplała, tyś też tym był. I wtedy jak stoimy przed Bogiem? Jest możliwość. Krew Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, oczyszcza nas od wszelkiego rodzaju grzechu. Pierwszy z Jana, pierwszy rozdział, 7 werset. Nawet jeżeli ktoś jest wśród nas utaplany przez kogoś, za kim idziesz, czy za czym? Czy za człowiekiem, czy za Duchem Świętym? Bo są ważne rzeczy, które trzeba sobie powiedzieć. Powiem wam szczerze, Pan Jezus powiedział, że w ostateczne dni nastaną trudne czasy. Pan Jezus też powiedział, że zastanę wiarę na ziemi, gdy przyjdę. Mówi to z dwóch powodów, co najmniej dwóch. Po pierwsze, mówi to z troski o nas. Po drugie, wie, że okoliczności, sytuacja naszego życia będą niesprzyjające, by wierzyć Panu, by iść za Bogiem. Ewangelii, jeśli dobrze pamiętam, Marka też, ale i Mateusza, jest takie słowo, które tutaj zacytuję z 13 rozdziału. I to jest ważne, co chcę powiedzieć. I tu jest napisane tak. A jeżeli to może przeczytam raczej z Ewangelii Mateusza 24, bo tam jest to mi znane bardziej. To jest, co chcę powiedzieć, drodzy. I wówczas wielu się zgorszy. I nawzajem wydawać się będą, i nawzajem nienawidzić. Powstanie bowiem wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziemnie. O kim to mowa? Przecież nie o ludzi ze świata, bo oni jeszcze tej miłości nie mają. Bezprawie w świecie jest od wielu, od dawien dawna, a jeszcze teraz nasila. Ale to bezprawie chce zniszczyć Kościół Boga. Chce zniszczyć nas. Bezprawie się rozmnoży, przeto wielu miłość oziemnie. Co to oznacza? Że się zgorszą ludzie. Powiedzą, nie warto iść tam. Przecież ja to też przerabiałem. To jest błąd, który my, wierzący na początku drogi, popełniamy. Ale nie popełniajmy dalej. Budujemy swoją wiarę na skale, którą jest człowiek, a nie Bóg.
Moi drodzy, czasami przychodzimy z oczekiwaniami do zboru, do kościoła. Każdy ma swoje oczekiwania i staje się rozczarowany, gdy te oczekiwania nie zostaną spełnione. Ja sobie też musiałem zadać i odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego jestem tam, gdzie jestem teraz. Czy może dlatego jestem, bo mi się pastor podoba? Może dlatego jestem, bo od czegoś oczekuję aprobaty? Ale pastor też żyć wiecznie nie będzie. Albo może go Bóg odesłać, albo nie daj Boże, co nie życzę, ale życie mówi, może odejść. I w tym momencie moje oczekiwania zostaną zawiedzone i gdzie pójdę? Ja znam przykład człowieka, który nawrócił się do Boga przez pewną inną osobę. Ta osoba zmarła z więzienia, to był człowiek. Kiedy ona zmarła, to ten człowiek wrócił do swojego starego życia. To był człowiek, który wiele zdziałał na ewangelizacjach i Bóg przez niego namaszczonym duchem go tak obdarzał, że demony uciekały. Osobiście go znałem. I tu jest pytanie, człowiek zmarł, ten człowiek, którego też znałem osobiście, nie wiem gdzie jest dzisiaj, co jest na dzisiaj, ale wiem, że wrócił do starego stylu życia, kiedy umarł jego tak zwany duchowy ojciec. Co mi to mówi? Mi to mówi, ja też mam tę słabość, mogę być przywiązany do danej osoby, bo przeżyłem takie rzeczy. Kogoś bardzo polubiałem, coś dla mnie się stało, nie tylko jakimś tam przyjaciel może nawet, i nagle zmarł. W wielu takich przypadkach znam. Czasami się człowiek boi przywiązywać do człowieka, żeby znowu nie poczuć tego bólu. Ale życie. Moi drodzy, Dzieje Apostolskie, 8 rozdział. Tam jest wiele, w ogóle Biblia jest pełna ciekawych rzeczy. Ciekawych historii i ciekawych tych przykładów życiowych. I tu jest napisane o pewnym człowieku, który zwał się, niby nawrócił się, Szymon Czarnoksiężnik. Wiecie, co mnie tu dotknęło? Że widząc znaki i cuda, był pełen zachwytu i trzymał się Piotra. Szkoda, że nie Jezusa, którego Piotr ten głosił. Jeżeli trzymasz się, dodaj kogo chcesz. Jeżeli dla ciebie jest autorytetem człowiek, a po chwili dowiesz się, że on upadł, bądź odszedł nawet od wiary w Boga, to jest pytanie, jeżeli to mnie zachwiało do tego stopnia, że zburzyło moją relację z Bogiem, no to w końcu na jakim fundamencie ja moje życie buduję? Na tym, który skałą Jezus Chrystus, to na człowieku.
Błogosławiony ten, mówi Jezus, który się mną nie zgorszy. Nie zwątpi i nie zrazi się do mnie. Znacie taki tekst? Do Jana Chrzciciela. Kiedy Jan Chrzciciel wcześniej mówił o Jezusie, gdzie chrzcił nad rzeką Jordan, oto baranek Boży, mówi do tych ludzi, który gładzi grzech świata. A kiedy został do więzienia, dostał się, posłał swoich uczni, aby zapytali się tegoż Jezusa, o którym mówił, że jest baranek Boży, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego oczekiwać mamy. Jan Chrzciciel też został zawiedziony i miał inne oczekiwania i co? A Jezus mówi, popatrzcie, co ja dokonuję. Mam jeszcze 3 dni, na trzeci dzień kończę. Popatrz, co mówi Jezus, dokonałem w twoim życiu. Ale błogosławiona jesteś, jeżeli swoją wiarę i ufność złożysz we mnie, mówi Jezus. Błogosławionym człowiekiem jesteś, kiedy nie będzie to Przemek, Edwin czy inny, ale Jezus Chrystus. Bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu w Kościele oziębnie. Trzeba sobie też tu to powiedzieć. My się mamy miłować, ale tylko Boga uwielbiać, a nie uwielbiać człowieka. Nie odwracać to. Uwielbienie się należy Bogu, nie człowiekowi. Antychryst będzie uchodził za wielkiego człowieka w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Będzie wyzwolicielem na wszystkie kryzysy. Myślicie, że to się już nie dzieje? Będą powodowane kryzysy po to, żeby ludzie w obawie i ratunku szukali pomocy u tego, który się zrobi charyzmatycznym wyzwolicielem, ale będzie zwyczajnym synem diabła. Bo Jezus nadchodzi. Drodzy, podłączmy się raczej do tej niebiańskiej siły, a oddzielmy się od tego, co jest trucizną dla naszego duchowego życia. Piękny jest psalm pierwszy. I ten psalm mówi jedną rzecz. Wiecie, że wiemy, że go znacie. Wiem, że może i na pamięć. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana, zakonie Pana, w tym słowie. Moi drodzy, jeżeli mamy upodobanie w tym, co Jezus uczy, to to słowo w nas będzie wypychać to, co złe. Ale jeżeli mamy upodobanie też w tym, co Jezus nie uczy tego, albo jest anty, to jak będzie wypychać to zło z naszego życia? Jeżeli nie nauczymy się słuchać Pana, tylko słuchać innych, to co będziemy wnosić tutaj do nas? Boże błogosławieństwo, czy raczej przekleństwo diabelskie? Zależy to od ciebie i ode mnie. I dalej czytamy. Ma upodobanie w zakonie Pana i zakon Jego rozważa dniem i nocą. Co my rozważamy? Czy mamy upodobanie w tym, co uczy Bóg? Czy może rozważamy różne opinie innych ludzi, plotki?
Jeżeli będziemy rozważać, co mówi Bóg, to co jest napisane? Będzie taki ktoś jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Nie tak jest z ludźmi bezbożnymi. Nie tak jest z ludźmi, którzy sobie żyją, nie Bogu. Nie tak jest z ludźmi. Oni to mogą być bezbożni, to nie jest bluźnierca. To może być chodzić do ewangelicznego zboru, kościoła pod krawatką, pięknie, nigdy nie wiedzą, co to alkohol i papierosy, ale żyjący po swojemu i patrzący na siebie, a będący członkiem danej wspólnoty. Niestety, moi drodzy, to może być wierzący, bezbożny człowiek, bo demony są wierzące. Czytajcie. Czy szatan nie wie o Bogu? On lepiej zna Boga i wie, ale szatanem jest. Moi drodzy, i dalej czytamy, nie tak jest z tymi ludźmi. Są bowiem oni jak plewa, którą wiatr roznosi. Przeto nie ostoją się tacy na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych, czyli ludzi, którzy są usprawiedliwieni krwią Jego Syna Jezusa. Droga zaś takich tych bezbożnych wiedzie donikąd, do zguby. Kochani, to nie jest do tych tam spoza naszego zgromadzenia. To jest słowo do nas dzisiaj zgromadzonych. Odetnijmy wszelkie źródła, które są od diabła, a wydają się być pobożne. One mogą przeciekać do nas. To może być taki rakowy naciek, który daje przerzuty. Nie zrobisz tym od korzenia porządku, to to uderzy po czasie. I rozwali totalnie, tak, że człowiek może się zastanawiać w ogóle, czy jest Bóg. A to dlatego, że nie szedł drogą Boga i nie słuchał głosu Pana. Wiecie, Pan Jezus, kiedy zwrócił się do figowego drzewa, to on go nie ściął. Tam pisze, że od korzeni uschło. Dzisiaj leczy się często objawy zamiast skutki danej choroby, czy nowotworowej. Tak jest moje zdanie, jeśli chodzi o chemioterapię. Wielu ludzi przeszło chemioterapię i tak na raka poumiera. Ale Bóg rozprawia się od środka, od korzenia. Bo jeżeli Pan Jezus rozprawiłby się tylko z tym widocznym drzewem, korzeń by mógł puścić, bo w niektórych drzewach puszcza. Nie pozwólmy na to, żeby została odrobina nawet korzenia w naszym sercu, cokolwiek, co nie z Boga, bo to może przez lata tam się sączyć, sączyć i wypuści jak żmija swój jad i zatruje nasz duchowy organizm. W liście do Hebrajczyków jest jasno napisane. Z tym też chcę się podzielić. Moi drodzy, jest takie słowo. Dlatego tu jest napisane.
Bacząc, żeby nikt nie pozostał z dala od łaski Bożej, żeby jakiś gorzki korzeń rosnący w górę nie wyrządził szkody i żeby przezeń nie pokalało się wielu. Gorzki korzeń, goryczy, korzeń, który rośnie i mało, że ty tą osobą się jesteś, która zostać skażoną, ale ten korzeń przez ciebie wyrośnie i porani innych. A żeby tak nie było, dzisiaj w obecności Boga jesteśmy. Wykorzeniajmy to. Ukrócajmy u punkcie wyjścia, a nie później. Myślę, że wiemy, o co chodzi. Nie mówię tutaj do osób, a jeżeli nie rozumiesz tego, co mówię, przekonasz się po czasie, o czym mówię. Może to nie będzie dla ciebie przyjemne, ale przypomnij sobie słowo Boga, nie Przemka, słowo Jezusa. Błogosławiony jesteś, jeżeli przetrwasz to. Przyjdzie zgorszenie. Przyjdzie sprawdzian, jak te dwa domy, jeden na piasku, drugi na fundamencie, czy na skale. Na wszystko przyjdzie ogień, doświadczenie, sąd. Jeżeli budujesz na skale, którą jest Jezus, a fundamentem tej skały Jego nauka, to przetrwasz tę próbę. Ale jeżeli nie, to wiecie, co się stanie. Bo to, że przyjdzie próba, że przyjdą na nas takie fale uderzeniowe, nie musimy się zapewniać, czy na pewno, tylko pytanie brzmi kiedy. I to przyjdzie, bo diabeł wie, od którego momentu, z którego uderzyć. Z tego, gdzie najwięcej cię zaboli, gdzie się nie spodziewasz, gdzie się spodziewasz pozytywnych reakcji, ale będą negatywne. A jeżeli ty staniesz na słowie Jezusa, tak jak ja się teraz tego dopiero uczę, powiedzieć nie, to możesz poczuć ból, jakby się ze ścianą zderzyła, czy zderzył. Ale będziesz błogosławioną osobą, bo postanowiłaś powiedzieć dość w imieniu Jezusa. Dość podżegania, dość diabelskim oskarżycielom i oskarżeniom. A apostoł Paweł jasno mówi, jeszcze dwa miejsca przeczytam, nim przyjdę do jeszcze apostoła Pawła, bo to jest ważne. Kochani, stójmy mocno, niezachwianie na Jezusie. Nie dajmy się zwieść, nie dajmy się też skłócić między sobą. Nie słuchajmy tego, co jest trucizną. I tu, jeśli dobrze kojarzę, jest taki fajny werset, fragment Słowa Bożego. Za to, że będziecie słuchać tych spraw i przestrzegać ich oraz je spełniać, Pan Bóg Twój dochowa Ci wierności, przymierza i obietnicy łaski, które przysiągł Twoim ojcom. Będzie Cię błogosławił, miłował i rozmnoży Cię. Pobłogosławi Twoje potomstwo i płody Twoje roli, Twojego zboża i Twój moszcz, i Twoją oliwę, przychówek Twojego bydła i miod Twoich trzód.
Na ziemi, którą przysiągł dać twoim ojcom. Będziesz najbardziej błogosławionym ze wszystkich ludów. Nie będzie niepłodnego i niepłodnej ani u ciebie, ani wśród twojego bydła. Pan oddali od ciebie wszelką chorobę i wszelkie zgubne zarazy egipskie, które poznałeś. Nie dopuści ich do ciebie, lecz ześle je na wszystkich, którzy cię nienawidzą. Pochłoniesz wszystkie ludy, które Pan Bóg twój tobie daje. Tu jest dalej czytamy, nie pofolguje im twoje oko, nie będziesz służył ich bogom, bo byłoby to dla ciebie sidłem. Co to znaczy? Że po prostu nie dasz sobie wmówić czegoś, czego nie ma. Przyjdą, będziesz słuchać, będą ci mówić, ale ty musisz powiedzieć, i ja też to uczę się, jeszcze raz powtarzam. Nie. Jeśli byś zamyślał w swoim sercu, te narody są liczniejsze, czyli bać się tych osób czy tej osoby, jakże zdołam je wypędzić, jeżeli takie będzie twoje myślenie? Nie obawiaj się ich, wspomnij raczej, że co Pan Bóg twój uczynił faraonowi, całemu Egiptowi. To wielkie doświadczenie, które widziały twoje oczy, znaki, cuda. Ja wierzę, że tu wszyscy doświadczyli znak, największy cud Nowego Narodzenia. Halleluja, to jest piękne, moi drodzy. Zaiste Pan Bóg wyprowadzi cię, uczyni cię Pan Bóg twój wszystkim tym ludem, który cię obawiasz, jako mocnym. Nie lękaj się ich, nie bój się, gdyż Pan Bóg twój jest pośród ciebie, Bóg wielki i straszny. Lecz Pan Bóg twój wypędzać będzie te narody przed tobą po trosze. Nie będziesz mógł ich szybko wystąpić, aby dzikie zwierzęta nie rozmnożyły się przeciwko tobie. Czasami to się jest proces, dlatego że Bóg chce, żeby my pychę nie weszli. Pan twój Bóg wyda je tobie i sprawi wśród nich wielkie zamieszanie, a zostaną wytępioni. Co to znaczy? Wróg duchowy. Wy wiecie, o co chodzi. Znacie problem. Ale moi, tu jest jasno napisane, jeżeli stać będziesz na prawdzie. List Piotra, drugi list Piotra mówi tak. Wy tedy umiłowani, wiedząc o tym wszystkim, wcześniej miejcie się na baczności, abyście zwiedzeni przez błędy ludzi nieprawych nie dali się wyprzeć z mocnego swego stanowiska. Czyli ludzi nieprawych, błędy, którzy będą chcieli ciebie czy mnie przewrócić, doprowadzić do upadku. Wiecie, to jest Słowo Boże. Ja też już doświadczyłem, że kazano mi kłamać. Ja powiedziałem, nie, nie będę kłamał. Stoję przed Bogiem.
Nie słuchajmy tych śmieci, odrzućmy te fekalie, bo ludzie wśród wilki w owczej skórze, kojarzycie takie coś? Bądźmy tymi owcami bez tej owczej skóry. Szanujmy się, kochajmy się. I nie wdawajmy się, miejmy otwarte uszy, aby słyszeć głos Pana, który ci powie, to nie jest ode mnie człowiek. Ja nie mówię, że masz go nienawidzić. Bóg mówi, błogosław tych, którzy cię przeklinają, miłujcie nieprzyjaciół waszych. Ale też nie wpuśćcie sobie duchowego wilka, w znaczeniu duchowym, do siebie, bo on będzie was żerał jako jeden z tych małych demonów. Stańmy na Jezusie. Bądźmy posłuszni Jezusowi. Kroczmy z Jezusem, kochani. Po jakich znakach rozpoznano świat? Po cudach uzdrowienia? Czy raczej potem, czy może inaczej? Potem, że będziemy się tu opowiadać, że się kochamy? Nie. Po naszych uczynkach. Po miłości wzajemnej, którą mieć będziemy. Ale jeżeli wierzący na wierzącego jeszcze przeciw niewierzącym mówi, to przeczytajmy sobie pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, pierwsze kilkanaście wersetów. To jest ujma imieniu Bożemu i nie podobamy się Bogu. A diabeł chce rozwalić miłość wśród wierzących w Jezusa. Chce skłócić, podzielić. I to od nas zależy, nie od tego kogoś, tylko od nas, czy my się temu damy, czy też nie. A więc podłączymy się ponad te chmury, które są na niebie. Przebijmy się przez to, bo tam mówi Bóg. I taką rukę wpuszcza i mówi, ja teraz chcę wam wlać nadzieję, miłość, świeży olej namaszczenia. A co to są te chmury? To my wiemy, co to są te chmury, przez które musimy się w imieniu Jezusa przebić po to, żeby usłyszeć słowo od Boga. Chyba że poddamy się i powiemy jak dzisiaj. Zimno, śniegowo, deszczowo. Po co ja dzisiaj w ogóle na grupę pojadę? A Panie Boże, ja tak jest ciemno, że mi się Ciebie słuchać nie chce. Proszę bardzo. Co siejemy, to będziemy zbierać. Możemy decydować, że mi się nie chce Pana słuchać. A diabeł mówi, mam, udało mi się, już jest. Do kogo to mówi?
Już jest mój.
Przecież świat, nie chodzi mu o świat, bo i tak jest jego, ale on walczy o tych, których stracił. A my mamy większego, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie, Jezusa. I idźmy przez życie Jego chwaląc. A wszystko, co nie z Boga, niech odpadnie w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Amen.